Pokój wam! Apostołowie uwierzyli w zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa. Jakże szczęśliwi byli uczniowie, którzy spotkali Pana Jezusa. Teraz wierzyli, że zmartwychwstał. Nie mogli pozostać w Emaus na noc. Musieli zaraz wracać do Jerozolimy, żeby przekazać tę wiadomość innym. Była już późna noc, kiedy tych dwóch przyjaciół przyszło do domu, w którym zebrało się jedenastu apostołów. Nie zdążyli przekazać swojej wiadomości, ponieważ uprzedziły ich głosy uczniów. Pan naprawdę zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Wtedy i ci dwaj opowiedzieli, jak rozpoznali Pana Jezusa przy stole w ich domu, kiedy przełamał chleb. Gdy podekscytowani rozmawiali o Zbawicielu i cieszyli się z Jego zmartwychwstania, On sam stanął pomiędzy nimi i powiedział: Pokój wam. To nieoczekiwane spotkanie sprawiło, że uczniowie przestraszyli się, myśląc, że widzą ducha. Jednak on powiedział: Dlaczego się boicie i dlate, dlaczego takie myśli przychodzą wam do głowy? Popatrzcie na moje ręce i nogi. To ja jestem. I Chrystus pokazał im swoje ręce i nogi. Uczniowie zobaczyli ślady po gwoździach, a w jego boku ranę zadaną włócznią i przekonali się, że to było ciało Jezusa Chrystusa. Kiedy serca uczniów wypełniły się radością, Pan Jezus zapytał ich: Macie tu coś do jedzenia? Podali mu kawałek pieczonej ryby, a on jadł.
Teraz uczniowie zrozumieli, że to nie był duch, dlatego że duch nie może jeść. Pan Jezus długo z nimi rozmawiał, wyjaśniając cel swojej służby na ziemi. Zaznaczył, że Ewangelia o zbawieniu powinna być rozgłaszana po całym świecie. Pierwsi powinni usłyszeć ją Żydzi, Boży naród wybrany. I tak minęła niedziela, pierwszy dzień tygodnia, największy z wszystkich dni w historii ludzkości. Ten dzień stworzył Pan dla naszego zbawienia. Na podstawie Ewangelii Łukasza, rozdział dwudziesty czwarty, werset od trzydziestego szóstego do czterdziestego dziewiątego oraz pierwszy list do Koryntian, rozdział piętnasty, wersety od trzydziestego piątego do pięćdziesiątego ósmego. Drogi słuchaczu, bardzo Ci dziękuję za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę Cię, subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Droga siostro, drogi bracie, życzę Ci, abyś mógł wzrastać w wierze i błogosławię Cię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.